Lepiej nie wiem. Nie, nie chcę tego wiedzieć. Nie wiem, <susza> jak to Ale macie pójną wyobraźnię, No powiedz. Nie, z to się Nie tak dobrze przy do podróży. Zaczyna od głowy, później przychodzi niby. Pójdzie tą barwę i tak dalej. Nie słyszę tego na nogę. O! Zrobiłem to gdzieś nogi. Давай,